Jesteśmy w Katowicach. Dotarliśmy do Katowic na szybką kawkę i szybkie jedzenie w postaci jak zwykle u nas to jest pizza. Eee, a później jest plan... Eee...
Jechania na lotnisko.
<laughs> Nie, pozwiedzania trochę Katowic.
To śmierdzi. Ta pizza śmierdzi.
A z czym to jest?
Nie wiem, jak- jakiś ser? Taki specjalny ser to jest, ale nie wiem, jak się nazywa.
Adam je po prostu włoską pizzę. Smakuje?
Smakuje. Dobra, próba numer dwa. To jest nasz pierwszy vlog. Yy, nagrywamy go z podróży do Kolonii, do mojej mamy. Yy, w planach jest właśnie Kolonia i jeszcze Amsterdam, bo od mojej mamy są trzy godzinki samochodem, więc sobie pojedziemy. Jest to w sumie taki troszeczkę spontaniczny wyjazd, zaplanowany miesiąc wcześniej, ale yy, na takim spontanie świątecznym. Jesteśmy, jesteśmy pod katedrą.
Hejo. Tak.
Właśnie idziemy na niemieckie śniadanko, czyli pewnie wleci jakiś wurst.
No. Ale katedra robi wow.
Katedrę pokażemy.
To jest takie wielkie.
Ashtray conversation, smoking about ya. We both know forever's just a dream. Velvet backseat touch under my dress. Another night so bittersweet. Tantalizing craving.
Ponoć jest to bardzo ciekawa toaleta. Sobie przychodzisz, chcesz sobie... Chcesz się załatwić. Wchodzimy. I jest ciemno. Fajny patencik, powiem szczerze. Nasze pierwsze śniadanko w Niemczech. Jajecznica. Miał być wurst, ale jest jakaś szynka. Może być. Więc co, na wypasie. Soczek, kawka będzie jakaś później. Chodzimy do katedry właśnie. Do środka.
I czekamy na kawkę teraz w kawiarni, która jest pod muzeum.
Czekolady, Lindt.
I don't wanna come undone, come undone. Cause I moved on with my life, with my life. But I still crave your touch, crave your touch. And it brought me here tonight, here tonight. Cause you feel right, you feel right. Wrapped up in this.
Amela, jak się czujesz po pierwszych czterech godzinach zwiedzania?
Okej. Okay. Nogi mnie bolą.
Zmęczona. Mnie też nogi bolą, mimo że
I mi się pizza straszna.
mimo że nie, nie zobaczyliśmy nie wiadomo ile, to jednak mi już chce się pić, <laughs> nogi mnie bolą, ale wieczorem na szczęście masaże balijskie z jacuzzi, więc na pewno trochę odpoczniemy. Ale my lubimy intensywne zwiedzanie, więc jest to typowo dla nas trzydniowy wypadzik.
Mhm.
And one last time, one last time is everything I need. So
Jesteśmy na tureckim śniadanku typowym. Obracany talerzyk z jakimiś przekąskami, pita z serem, fryteczki, herbata.
Taki.
Możesz nalać, Amela, herbatki?
To jest ciężkie.
Mm.
Nie.
Eee, zdrówko. To co jemy?
Wiemy.
Kolejny przystanek na naszej trasie w Kolonii.
Gdzie jesteśmy?
Właśnie minęliśmy flamingi, które są tam z tyłu. Dzisiaj troszeczkę deszczowo.
No ale już jesteśmy dzisiaj podwożeni autem. Także nie, nie ma takiego problemu jak wczoraj.
Dużo lepiej, wygodniej.
Ale jest deszczowo.
put your hands on my shoulders, pull me in closer, cause
Ja generalnie nie jestem zwolennikiem zoo.
Ja też nie.
Ale moja mama miała pomysł, żeby przyjść.
Tak. Ja zawsze jak idę do zoo, to tak bardziej na spacer, ale tak to to nie lubię.
Wolę jednak gdzieś te zwierzęta na wolności oglądać, niż tak typowo zamknięte w klatce żyrafy.
Tak.
Tam jak ktoś mieszka, to jaki ma fajny widok generalnie. Nie?
Śmierdzi.
Ale dzikie zwierzęta możesz sobie patrzeć. Spoko.
In the morning it's over. I just need closure right now, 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 now.
Niestety deszczowo, trzeba było wyjąć parasolkę.
A Adam się wrobił, że w tych wielkich koszach jest karma dla, dla zwierzątek.
No tak myślałem, że to każdy jest ob- obrazek inny na tym koszu. Myślałem, że tam jest karma, ale nie było.
No i go wkręciłam.
No, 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 I just need closure right now, no, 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 no. The morning it's over. I just need closure right now, no, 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 no. I just need closure right now, no, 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 no. The morning it's over. I just
Generalnie wejście do zoo,
Kosztowało nas dziewięćdziesiąt euro na cztery osoby.
czyli prawie cztery stówki.
Tak.
No wiadomo, nie przeliczamy tego, tak?
Aczkolwiek, aczkolwiek zaoszczędziliśmy na moim bilecie, bo ja miałam ze sobą legitymację studencką, która przyczyniła się do obniżki sześciu euro chyba.
Ale
Także jak macie, to bierzcie ze sobą y, legitymację studencką.
<laughs> no bo czasami sprawdzałem, czasami nie. Ja też jestem niby studentem, ale legitymacji tym razem ze sobą nie wziąłem.
Tak. Tak.
No i sześć euro trzeba było więcej zapłacić.
Ale to fakt, że czasem tutaj sprawdzali, a czasem w ogóle yy, nie. Także to też zależy. A czasem naprawdę zaoszczędzicie dużo na tych legitymacjach studenckich. Mm. I druga sprawa jest taka, że obok, dosłownie obok zoo jest zoo, <laughs> Boże, zoo, parking.
Parking.
Yy, także się nie, nie musicie się martwić o zostawienie auta.
No, dzisiaj akurat jest mało ludzi, bo jest beznadziejna pogoda, pada deszcz. Więc parking był, można powiedzieć, całkowicie wolny.
Tak.
Nie było dużo zajętych miejsc.
Ale też obok dosłownie jest y, przystanek y, na tram, no, tramwajowy przystanek. Także tutaj też połączenie chyba jest dobre.
No. W ogóle tak porównując sobie u nas za cenę, ile my płaciliśmy?
I
Pamiętasz wtedy za wejście?
z kartą łodzianina to jest czterdzieści złotych, ale bez karty łodzianina to tak z siedemdziesiąt pięć złotych się zapłaci za wejście do zoo łódzkiego, gdzie to zoo łódzkie no jest teraz po remoncie, więc to jest takie duże już.
No. Całkowite nowe, całkowicie nowe.
Tak.
Choć tak porównując, powiem ci szczerze, że mi się to bardziej podoba.
Ta, y, jeszcze raz?
To tutaj mi się bardziej podoba.
Tak, bo to jest więcej zieleni. Jeśli chcieli się tu wybierać, to wybierajcie się w godzinach, nie wiem, czternasta, bo tutaj o czternastej więcej się ponoć dzieje, jakieś karmienia zwierząt są, więc tak.
Karmienia są. Warto to zobaczyć, bo tutaj te zwierzęta można zobaczyć, nie są pochowane.
Tak, i te fo foki, w ogóle jest bardzo dużo fok. Ale no, jakbyście się wybierali, to o czternastej.
Tak, jakieś pokazy z fokami też są. Teraz podróż statkiem do Kolonii
sześćdziesiąt, sześćdziesiąt euro za cztery osoby.
i godzina, taka wycieczka.
Fajnie, bo akurat wyszło słońce. Jest trochę lepiej. Na dole można sobie zamówić kawkę, zjeść frytki, wypić aperola. Tu ponoć Łukasz Podolski mieszka. Tam.
Ja nie jestem pewna, czy dokładnie Podolski. <laughs> Ale na pewno jakiś polski.
Don't you say a thing, say a thing. You can't change my mind, change my mind. Just keep touching me, touching me, so I can say goodbye, say goodbye. 'Cause you feel right, you feel right. Wrapped up in these sheets. And one last time, one last time is everything I need. So oh, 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 put your hands on my shoulders, pull me in closer. 'Cause
A teraz idziemy właśnie do fajnej chińskiej knajpy.
No, jesteśmy tak głodni.
<laughs> Popularnej generalnie w Le- w Niemczech. Płacisz i nakładasz sobie ile chcesz. Jesz do oporu.
Tak, nagramy, jak to wygląda i powiemy wam ceny, bo generalnie tutaj bardzo dużo wydajemy w ciągu dnia. Najwięcej chyba idzie na transport. Eee, także no tutaj jest wydatek spory, no bo jak się tak je na mieście, to ze sto euro na cztery osoby wyszło
No.
za obiad.
Dobra, to jest ta knajpa, tak wygląda z zewnątrz. Okolica taka zwyczajna. Trochę mi się kojarzy generalnie z Wielką Brytanią. Pokażemy jeszcze w środku, jak będziemy sobie nakładać i co mamy na talerzach. I powiemy wam, jaka cena za tutaj, za kolację. Amela właśnie nakłada sobie spośród tych dań. No wiadomo, chińskie typowe żarcie. Pełno mięsa, makarony, jakieś krewetki. Ja też sobie zaraz nałożę i pokażę, co mam na talerzu. Prawda. Dobra, Amela sobie wybrała jakiegoś kurczaczka, ryż, warzywa. Dimitri też, widzę, że podobnie tak jak na moim talerzu. W ogóle jeszcze jest zupa, ale sobie jej nie wziąłem, myślę, że wezmę sobie na drugie danie. Generalnie jak sobie popatrzeć na cenę, to tutaj widzę, że od poniedziałku do piątku jest za niecałe piętnaście euro.
I to jest taki fajny bufet tam, jak z tyłu widzieliście.
A sobota, niedziela siedemnaście.
O.
No i je się ile, ile zmieścisz w brzuch. A po zapłaceniu dostajemy oczywiście ciasteczko z wróżbą. Oho, teraz jak to otworzyć?
Jedz i czytaj.
<laughs>
Albo daj mi połowę, ja też zjem.
Nie czytaj? A to jest po nim... No nie.
Masz po angielsku? Dobra, pojedliśmy. Generalnie ja chyba zjadłem dwa talerze takiego mięsa. Myślę, że z półtora kilo to na spokojnie zjadłem. Makaron, ryż. Yy, zupka jeszcze do tego była. Na zupki nie pokazałem na filmie. I co jeszcze mieliśmy? Deser, nie? Lody, galaretka.
Ja zjadam lody.
No tak, ty zjadłaś dwie porcje lodów w sumie.
A. No bo ja zjadam mało jakby jedzenia. Takiego, w sensie jeden talerz sobie wziąłem. W porównaniu do nich to dużo mniej.
No ale naprawdę, powiem wam szczerze, że fajna opcja. Ale nie mógłbym tak jeść na przykład codziennie albo co weekend, bo...
No. Bo to żarcie jest strasznie ciężkie.
I... Ale je się dużo więcej niż normalnie byś zjadła, bo w restauracji dostajesz jeden talerz i już więcej nie zjesz, a tutaj normalnie ładuje się w siebie tyle żarcia, że, że...
Mhm. Tak, to fakt. Taki, taki rodzaj restauracji jak... Tak, tak.
Ale myślałem, że będę się gorzej czuł. Powiem ci, że jak już wyszliśmy teraz, to nawet się dobrze czuję. Bardzo dobre, smaczne jedzenie, naprawdę. A teraz jeszcze idziemy na Diabelski Młyn.
Chyba.
Bo jest, robi się ciemno, będzie fajnie oświetlony. I zobaczymy Moulin Rouge? Jak to było?
Mm.
Taki musical generalnie, nie będziemy do niego, nie będziemy szli do niego, tam wchodzili na, na przedstawienie.
Monel... Monel... Moulin Rouge? Znaczy to nie...
Tylko zobaczymy sobie z zewnątrz, bo będzie ponoć fajne, fajne oświetlenie.
Ale jak będziecie mieli okazję, to sobie zobaczcie właśnie, czy jakieś, jakieś spektakle grają, bo to chyba jest coś w stylu burleskiej. Burleski?
Ja nie wiem, co to jest, ale, ale tak.
Nie wiem, jak to się, nie wiem, jak to się od, od, wymawia, ale to jest warte zobaczenia.
Generalnie powiem ci, że miasto wygląda dużo inaczej w nocy i w dzień. Jak jest oświetlone, jest nieoświetlone.
Można ledwo rozpoznać, co było czym rano.
Tam musimy iść, bo tam po drugiej stronie.
A tu jest ta, ten musical.
Ale to, to koło w ogóle nie jest oświetlone, tak jakby nie było czynne.
Ale nie, powiem ci, że na kamerze to fajnie wygląda na przykład. Robi takie wrażenie w miarę, jakby to było bardzo duże.
No tam musicie stanąć. Musicie tam stanąć i zrobić zdjęcie. To ładnie wygląda po drugiej stronie.
Przejdziemy na drugą stronę i zaraz nagramy z drugiej strony, jak to wygląda.
In the morning it's over. I just need closure right now, no, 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 no. I just need closure right now, no, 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 no. The morning it's over. I just need
Z drugiej strony.
A w ogóle tak wam opowiemy taką ciekawostkę. Chodź. Odnośnie Niemców. Oni są wychowani w bardzo taki rygorystyczny sposób.
Rygorystycznie, no.
Strasznie boją się generalnie policji, przestrzegają takich wszystkich praw.
No.
No wiadomo, że trzeba przestrzegać, ale my na przykład w Polsce jak jest czerwone światło, no to przejdziemy, nie? Jak gdzieś tam jest zakaz na przykład pieszych, no to jak się przejdzie, to się tak nie przejmujemy.
No, dokładnie.
A tutaj właśnie facet mojej mamy bardzo przestrzega takich rzeczy i tam byliśmy na parkingu i piesi nie mogli iść jakby po ulicy wyjść z parkingu. I bardzo się tego jakby wystraszył. A my mówimy, chodź, idziemy, przejdziemy normalnie, no tak, bo w Polsce tak robimy, nie przejmujemy się takimi rzeczami za bardzo. A on powiedział, że za to można dostać mandat i mogą na kamerach nas sprawdzić.
No.
To my się trochę tak z tego śmialiśmy.
Tak. I tak samo jest z parkomatami, że tak bardzo, no jakby płacą raczej te miejsca parkingowe. To też zależy w jakich częściach e, Niemców, ale tutaj bardzo pilnują.
O, pokażemy wam to Moulin Rouge, bo właśnie jest teraz za nami, jesteśmy po drugiej stronie. I tak to wygląda z drugiej strony. Zaraz jeszcze zmienię kamerę i wam pokażę, jak to wygląda z przodu.
Tak. A,
A to właśnie przed tym Moulin Rouge w ten sposób to wygląda.
a przed nami jest most, który ma na sobie bardzo dużo kłódek. I to generalnie w, w realu bardzo, te kłódki bardzo świecą. Dosłownie jest, tak odbijają światło, że to aż śmiesznie wygląda.
Ja gdzieś wyczytałem, że to jest jeden z najładniejszych mostów w Europie generalnie.
A właśnie. Tak. Ale
Tylko szkoda, że nie jest jakoś oświetlony.
no, szkoda. Ale konstrukcję mają fajną.
Katedra generalnie też nie jest oświetlona, ponoć kiedyś była i robiła duże wrażenie.
Ale jest straszna.
Teraz wygląda taka, <laughs> teraz wygląda trochę na taką opuszczoną.
<laughs> No, wygląda strasznie.
A ciekawostka, bo sprawdzaliśmy, Burj Khalifa ma chyba osiemset dwadzieścia osiem metrów, a ta katedra Kölner Dom się nazywa po niemiecku, ma sto pięćdziesiąt siedem, czyli jest...
Pięciokrotnie mniejsza od Burj Khalifa.
Ale i tak robi ogromne wrażenie, jak się stanie.
Tak, jest, no, jest wielkie wow z tą katedrą, także polecamy.
Tak jest.
No i jeśli chodzi o tutaj o tą zieleń, która rośnie jakby obok nas, no teraz Adam już przeszedł, ale za Adamem właśnie rosną to tak praktycznie wszędzie, to są takie żółte, nie, nie wiem jak to są kil, nie wiem jakie to są kwiatki, ale w każdym bądź razie tutaj rosną e, przy ulicy bardzo, bardzo różno, różne rodzaje kwiatków i to jest bardzo fajne, że tak dbają o to miasto tutaj.
No ja myślałem, że na przykład w Polsce mamy fajne parki w Łodzi, ale jak się tak właśnie podróżuje, ostatnio nie byłem tak w Europie, tylko gdzieś poza Europą. I tutaj patrzę na te parki w Kolonii, to są takie bardzo zadbane.
Tak, te trawy są takie zielone, tak naprawdę. Naprawdę.
I just need Closure right now, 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 now. I'm on and it's over. I just need closure right now.
Somewhere far away from home, pockets empty, wallet gone. The sun is streaming all on
A dzisiaj jesteśmy w Amsterdamie.
Tak, i trafiła nam się bardzo ładna pogoda, bo świeci słonko. Jest nawet ciepło. Mieliśmy trochę problem z parkingiem, ale sytuacja opanowana.
Ale udało się. Par- parking w centrum na cały dzień trzydzieści pięć euro. Czyli w sumie jak tak sobie przeliczyć, to normalna cena. Amsterdam słynie z dobrych frytek z majonezem. Ponoć jedna z lepszych frytkownic. I strasznie dużo ludzi. Myślałem, że w tym okresie jeszcze nie będzie tak dużo.
Ale jest tłum.
Ciekawe, jak to wygląda generalnie, jak jest lato. Myślę, że naprawdę można się zdziwić.
No.
my face. Laying down on someone's bed, a girl that I had hardly met. My head is spinning like I've been out days. Now you're waking up to lying next to me in your room. Now I'm quite used to someone so new.
Amela ma ochotę spróbować ser.
O. Próbujemy?
Ciekawe, który to jest. Ten niebieski. I co?
Hmm?
Dobry? Kupiłabyś go?
Hmm?
Kupiłabyś go?
Kupiłabym. Jest taki, taki topiony.
Dobra, jak przyjeżdżacie do Amsterdamu, to naszykujcie sobie karty, bo gotówką raczej sobie tutaj nie poradzicie, żeby zapłacić. Raczej są przystosowani do płatności kartą. Generalnie sery są w oknie. Typowy serowy domek. Chciałabyś tam mieszkać? Byś miała ser codziennie.
Nie.
Legal export, po prostu kupujesz i jedziesz.
Ciasteczka. Fajne auto.
No, byśmy się zmieścili.
Catch my name, yeah. I wonder how long I slept in. I don't know where the
Wszędzie coffee shopy generalnie, ludzie sobie siedzą. Palą joincika, piją kawkę.
Ale w słońcu jest bardzo ciepło.
Super pogoda nam się trafiła.
Tak.
Słońce mnie zżera. Nagrywka już po powrocie do Łodzi.
Tak.
Bilety kupiliśmy sto pięćdziesiąt złotych dwie strony za osobę, plus my jeszcze musieliśmy siedzieć obok siebie, to dodatkowo sto pięćdziesiąt złotych do każdego lotu.
Tak.
Ale można to zrobić bez tego, jak wytrzymacie półtorej godziny bez siebie.
Tak.
To taki tyle trwał lot generalnie.
Tak.
Spanko zero, <laughs> bo spaliśmy u mojej mamy.
No i, i żarcie.
Jeżeli chodzi o ceny żarcia, no to wiadomo, opłaca się bardziej kupować w markecie, no bo wychodzi taniej.
Mhm.
Ale cenowo porównywując, no to trzeba trochę się przygotować na to, że wyda się więcej niż w Polsce.
No tak trzykrotnie więcej.
Więc takie jakieś wyjście, powiedzmy, do knajpki, no to cztery stówy za trzy osoby chyba płaciliśmy.
Tak, bo kolejna sprawa to jest taka, że warto, żebyście serio brali, to tam wcześniej wspominałam, te legitymacje studenckie, bo jak, jakbyśmy teraz tak podliczyli, to dzięki mojej legitymacji e, zaoszczędziliśmy może sto złotych, dwieście złotych. No więc naprawdę to się opłaca brać, te wszystkie legitymacje.
Dobra, jeszcze taki tip odnośnie parkingów, parkowania w Amsterdamie, bo dowiedziałem się, że jest coś takiego jak P plus R, to jest chyba skrót od Park and Ride. I wtedy parkując sobie na takim parkingu kawałek od centrum w Amsterdamie, możemy pojechać sobie metrem do centrum i z powrotem. I wtedy bilet na ten parking kosztuje jeden euro za jeden dzień. No niestety my trafiliśmy na taki moment, że prawdopodobnie to było albo nieczynne z jakiegoś powodu, albo po prostu w weekend to nie funkcjonuje, albo święta.
Albo święta.
Nie znaleźliśmy informacji,
Tak. Przyczyny nie znaleźliśmy.
więc sobie zaparkowaliśmy na tym parkingu, chcieliśmy właśnie kupić ten bilet na to metro i pojechać do centrum, ale okazało się, że tego nie ma, było przekreślone, więc postanowiliśmy wziąć auto i par- zaparkować po prostu gdzieś bliżej centrum. No i praktycznie zaparkowaliśmy w samym centrum Amsterdamu. W ogóle byłem zdziwiony, że tam można jeździć po tych kanałach autem, bo <laughs> u nas w mieście w Polsce na pewno by to nie przeszło, ale mniejsza.
No.
I za ten parking zapłaciliśmy trzydzieści, trzydzieści pięć euro za cały dzień, a byliśmy tak naprawdę chyba pięć sześć godzin w tym Amsterdamie, więc no, wydaje mi się, że jakbyśmy tutaj w Polsce stanęli gdzieś w jakimś centrum w mieście, to też byśmy tyle zapłacili.
pięć euro. Za cały dzień.
Na początku myśleliśmy, że to taka duża kwota, ale jak sobie tam policzyliśmy, to w sumie no, musieliśmy to zapłacić, więc tyle.
No i kolejna taka też w sumie ważna informacja to odnośnie taksówek, że jeżeli ym, macie opcję, nie wiem, założenia konta na Bolcie, bądź Uberze, bądź takim Takim podobnym czymś, <laughs> e, to sobie załóżcie, bo cena, różnica ceny pomiędzy taką zwykłą taksówką a właśnie Uberem jest spora, bo no około dwudziestu trzydziestu czasem euro.
Na kursie, więc to jest całkiem sporo.
Tak. I za taką taksówkę, za zwykły kurs taksówką do centrum, czy no nie wiem, z piętnaście dziesięć minut, a właśnie taksówką, możecie zapłacić, znaczy zapłacicie minimum pięćdziesiąt euro. A jadąc Uberem zapłacicie no tak nawet dwadzieścia euro za ten sam kurs. Także jest spora różnica. Jeżeli sobie to tak przeliczycie <laughs> na polskie, no to jest to duża różnica. Yy, także to z takich też informacji, które mogą Wam się przydać.
Widzimy się w kolejnym vlogu. Siemanko!
Siemano!